To jest to. Dobra, pójdź. Oj, albo i nie.
Wy się już puszczacie?
No dobrze,
Oj, nie kładź go na ziemi, żal.
Dobra.
I oto chwalebna chwila otwierania. Stella w twoje ręce.
Ja to jest...
Myśl, otworzysz?
O, dobra, otwieraj, otwieraj.
Chcesz nóż?
Jest wstrząśnięty, najwyżej będziesz miała ładny wzorek na bluzce.
Czego to jest włączone? Jak to się włącza?
Zaznaczamy, że to jest na wódce żołądkowej, gorzkiej.
Tak, na gorzkiej żołądkowej.
Smile.
Tada!
Też mi smile. Może być? Nie zagotował się?
Dobra, dawaj. Kielony. Patrz, zamknęłam.
No.
Tak po trochu.
Brzmi jajka.
Fajne to jest.
Wszystko bielmo jest z alkoholem.
Będziemy żygać potem.
Chociaż tak zaraz zrobię.
No.
Kiełbasy i jajka.
Dobra, ten.
Kiełbasa i jajka, zajebiście. Znaczy nie powinno mówić zajebiście, bo właśnie kręcę własną komórką, ale pierdolić to. <laughs> Dobra, drogie panie, za zdrowie drogich panów, dobrze bujaj!
Nie. Boże, nawet się nie puściłeś.
No, nie, nie trzaskaj się sam. Cheers.
Nie puszczaj tego.
<laughs> Nie puszczaj się sam.
Dobre.
No dobra, ale mocne.
Bardzo dobre.
Ile to ma procent?
osiemnaście.
osiemnaście.
Fresco ma dziewięć chyba.
Kurde, mocny to jest.
Dobre jest.
Nie kręć mojej miny, jak wypiję.
Zakrę...